Temat futurystyczny, może nie science fiction, może nie Matrix, mam nadzieję. Na pewno coś, co powinno zainteresować wszystkich, którzy, którym bliski jest temat cukrzycy typu pierwszego. Moim gościem jest profesor Michał Wszoła, pomysłodawca i współautor, uwaga, bionicznej trzustki.
Dzień dobry panie redaktorze i dzień dobry państwu.
Osoby, które czekają na przeszczep serca, przeszczep, przeszczepy nerek, myślą o nowych sztucznych organach. Co to, do, zacznijmy od tego, do czego służy trzustka i kiedy wpadł pan na pomysł, żeby stworzyć sztuczną, bioniczną trzustkę trzy D?
Dobrze. E, więc zacznijmy od tego. Trzustka jest narządem, który ma dwie bardzo ważne funkcje. Po pierwsze, produkuje sok trzustkowy. Po drugie, produkuje hormony. W całej trzustce rozrzucone są takie drobne kuleczki, które nazywamy wyspami trzustkowymi. Te wyspy trzustkowe produkują dwa bardzo ważne hormony, insulinę i glukagon. To są hormony, które całkowicie zawiadują poziomem cukru w naszym organizmie. I cukrzyca to jest choroba, w przebiegu której dochodzi do zniszczenia wysp trzustkowych. Osoba z cukrzycą nie ma wysp trzustkowych, z cukrzycą typu pierwszego nie ma tych wysp trzustkowych i dlatego musi podawać sobie insulinę. Niestety nie u wszystkich pacjentów leczenie insuliną jest wystarczające. U części rozwijają się ciężkie powikłania. Może być bardzo chwiejny przebieg tej cukrzycy, czyli raz bardzo wysoki cukier, raz bardzo niski. Może dochodzić do powstawania różnego rodzaju uszkodzeń, może dochodzić do uszkodzenia wzroku, rozwija się miażdżyca, może dochodzić do uszkodzenia nerek. I to jest grupa pacjentów, która jest kwalifikowana właśnie do przeszczepienia albo przeszczepienia trzustki, albo przeszczepienia wysepek trzustkowych. My jako chirurdzy w Polsce i na całym świecie chirurdzy transplantacyjni wykonujemy tego typu zabiegi, ale niestety ten niedobór albo ta różnica pomiędzy zapotrzebowaniem a tym, co my możemy wykonać, jest niestety bardzo duża. Dlatego, że jak spojrzymy na cukrzycę typu pierwszego w Polsce, to jest ponad dwieście tysięcy osób. Jeżeli spojrzymy tylko na osoby, które mają rzeczywiście ten ciężki przebieg, chwiejną cukrzycę albo ciężkie, rozwijają się u nich ciężkie powikłania, to jest około dwadzieścia tysięcy osób. Natomiast w Polsce w najlepszym roku wykonywano czterdzieści kilka przeszczepień trzustki i wysp trzustkowych.
czterdzieści?
czterdzieści w stosunku do dwudziestu tysięcy.
Mhm.
I to jest, nie jest tylko polska specyfika, bo nawet jakby Stany Zjednoczone czy Europa chciały nam pomóc i zająć się tylko naszymi pacjentami, to w Europie przeszczepia się trzysta trzustek około rocznie, a w Stanach Zjednoczonych osiemset. Czyli jakby cały świat pracował tylko na naszych pacjentów, to by zajęło dwadzieścia lat, żeby wyleczyć tych, którzy potrzebują pomocy tu i teraz. I stąd wziął się pomysł, żeby wydrukować narząd na drukarce trzy D. I tak to się wszystko zaczęło. Program rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku.
Czyli od ośmiu lat trwają prace nad sztuczną trzustką, która posłużyłaby dwudziestu tysiącom osób. Czy to by rozwiązało całkowicie problem? I teraz, bo skoro już poruszamy ten temat yy, i skoro dajemy pewnego rodzaju nadzieję, to powiedzmy, na ile jest możliwy w ogóle ten, ten, ten projekt do przeprowadzenia i do sztucznej, i do już skutecznej implementacji, prawda, tego organu.
Więc ja nie lubię określenia sztuczna, prawda?
Mhm.
Bo sztuczna to, sztuczne to są pompy insulinowe, to są, to jest jakieś plastikowe urządzenie. My robimy bioniczne. W naszej bionicznej trzustce są żywe komórki. To jest żywy narząd, który został wydrukowany na drukarce trzy D. Więc dlatego to krzywię się trochę, jak pan redaktor używa określenia sztuczna, bo to nie jest sztuczne, tylko to jest bioniczne, bo to są, tam są żywe komórki. Ten
A skąd one, skąd, skąd je się pobiera? Skąd, skąd?
Komórki, komórki są pobierane, komórki śródbłonka, fibroblasty, to są komórki własne pacjenta. Na chwilę obecną my jeszcze przy wyspy trzustkowe, w, na tym etapie, który, w którym jesteśmy teraz i który tak de facto przygotowywany jest do badania klinicznego w chwili obecnej, my wykorzystujemy jeszcze wyspy trzustkowe pobrane od dawcy zmarłego, czyli my nie przeszliśmy tego, nie zdobyliśmy tego głównego punktu, ale już w tym momencie nasze rozwiązanie jest w stanie pomóc kilkuset osobom rocznie w Polsce. Czyli jesteśmy w stanie zwiększyć tych, tą ilość przeszczepień z czterdziestu do kilkuset. Może to nie jest dwadzieścia tysięcy już w tym momencie, ale zwiększenie liczby dziesięciokrotnie. To i tak wydaje się duży skok. Natomiast docelowo zamiast wysp trzustkowych pobranych od dawcy zmarłego, my będziemy wykorzystywać wyspy, które zostaną wytworzone z komórek macierzystych. To jest część projektu, która cały czas trwa. Natomiast przetransformowanie komórek macierzystych, które są pobrane od osoby chorej na cukrzycę w kierunku komórek produkujących insulinę i glukagon, na skalę taką, żeby wyleczyć człowieka, nie jest takie proste. My musimy przetransformować miliard komórek. To jest naprawdę bardzo dużo i w trakcie tego procesu dochodzi do różnych zmian, które uniemożliwiają właśnie działania na taką dużą skalę. Zupełnie jest co innego przetransformować kilkaset komórek po to, żeby wyleczyć mysz, ale jak dochodzimy do miliarda, to nagle okazuje się, że ta skala robi różnicę i dlatego ta część projektu będzie trwała na pewno jeszcze parę lat.
Parę, paręnaście, parędziesiąt. Ile lat potrzebujemy, żeby komuś uratować życie bioniczną trzustką?
Ja myślę, że ten pierwszy etap, czyli badanie kliniczne, my będziemy gotowi być może że za rok czy za półtora roku, żeby rozpocząć kwalifikację pacjentów do przeszczepień.
To znaczy, że macie pewność, że ta trzustka zadziała.
O, na tyle, na ile jesteśmy w stanie w badaniach przedklinicznych dowieść działanie, no to oczywiście tak, ale proszę pamiętać, że nie zawsze w stu procentach udaje się prze, przenieść tą wiedzę, którą mamy zdobytą w przedklinikę, na to, co się wydarzy w klinice. Oczywiście jest wiele znaków zapytania i dlatego to jest badanie kliniczne. To nie jest, to nie będzie procedura, która będzie dostępna dla wszystkich, tylko odpowiednia drobna grupa pacjentów zostanie zakwalifikowana po to, żeby ocenić już wyniki właśnie na ludziach.
A dlaczego akurat bioniczna trzustka ma być tą pierwszą? Bo rozmawiałem z różnymi profesorami na temat no, sztucznej wątroby, tak upraszczając, sztucznej nerki czy serca i w każdej tej dziedzinie profesorowie są dość sceptyczni, znaczy może nie sceptyczni, ale raczej wypowiadają się umiarkowanie, optymistycznie, to znaczy nie chcą podawać żadnych terminów, prawda? Są ostrożni. O, może tak. Pan jest, pan nie jest ostrożny. Pan jako pierwszy mówi, że to się uda już niebawem.
A czy ja powiedziałem, że się uda, że ja, a czy tak, po, może tak, jeżeli chodzi o przeszczepienie trzustki, to jest to najwyższa, najwyższej klasy chirurgia i przeszczepienie w chwili obecnej trzustki to jest bardzo skomplikowany zabieg.
To najprostszy narząd z tych wszystkich, które można przeszczepiać?
Każdy, kto kiedykolwiek przeszczepiał trzustkę, wie, że, że to jest naprawdę duże wyzwanie, zarówno logistyczne, organizacyjne, jak i chirurgiczne, lekarskie i później poprowadzenie pacjenta. To, czy, co my zrobiliśmy, czyli ta bioniczna trzustka, ona rzeczywiście znacznie upraszcza całą procedurę. My tak naprawdę w tym momencie nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ja to mówię otwarcie, ja nie wiem, jakie będą odległe wyniki przeszczepienia bionicznej trzustki, na ile ona będzie skuteczna, na ile będzie lepsza bądź gorsza w stosunku do tego, co dzieje się w tym momencie, bo my nie jesteśmy w stanie w tym momencie w stu procentach na to odpowiedzieć. To, co mogę powiedzieć, to to, że za rok czy półtora będziemy w stanie rozpocząć kwalifikację pacjentów do tego projektu. Ja rozumiem, że oczywiście trzeba się wypowiadać z pewnym takim umiarkowanym optymizmem, ale pewnie bez takiego dużego optymizmu, <laughs> który jest u nas w całym zespole, no nie zajęlibyśmy się takim skomplikowanym wyzwaniem, bo oczywiście problemy zawsze się mnożą, jest dużo tych problemów.
Mhm.
Co do innych narządów, proszę pamiętać, że czy nerka, wątroba, czy cokolwiek, najprawdopodobniej te rozwiązania dla innych narządów nie będą takie same Przy, przy pomocy takiej samej technologii, którą my się zajmujemy. My drukujemy na drukarce trzy D. Może się okazać, że w przypadku nerki, wątroby czy serca ta nowa technologia będzie zupełnie czymś innym. To wcale nie musi być druk na drukarce, to mogą być inne rozwiązania, nad którymi zresztą się pracuje. W, w tym roku w Stanach Zjednoczonych przeszczepiono serce od, od świni, która miała wyłączone pewne geny, po to, żeby umożliwić przeszczepienie człowiekowi. Tak samo nerki już w tego typu transplantacje w Stanach Zjednoczonych wykonano w ramach takiego wstępnego badania i przygotowania, więc tutaj jest, są różne drogi, które będą szły, ale prawda jest taka, że transplantologia wymaga takich rozwiązań, bo oczywiście przeszczepienie narządów nerek od dawców żywych, czy wątrób od dawców żywych, czy tak samo narządów pobranych od dawców zmarłych, to jest bardzo dobre rozwiązanie, które jest tu i teraz dla pacjentów i rzeczywiście trzeba z tego korzystać i trzeba powodować, żeby ta liczba przeszczepień była jak największa.
Bo w tym, w tym momencie rocznie to czterdzieści przeszczepów.
Jeżeli mówimy o trzustkach, jeżeli mówimy do czterdziestu, do do czterdziestu, a tak naprawdę potrzeba byłoby dwudziestu tysięcy.
Trzustki, trzustki, tak, tak. A potrzeba dwudziestu tysięcy.
To nie jest tak, że dwadzieścia tysięcy osób jest na liście oczekujących, bo nikt nawet nie zakwalifikowałby takiej grupy ludzi, wiedząc, że oni i tak nie są w stanie.
A ta lista oczekujących to jaka to mniej więcej liczba?
Ja w tym momencie nie potrafię powiedzieć, ile jest na liście osób oczekujących, bo każdy ośrodek przygotowuje trochę swoją własną listę, więc ciężko mi powiedzieć, ile dokładnie osób jest oczekujących.
A proszę powiedzieć, ile osób pracuje w, w Polsce w zespole nad właśnie tą bioniczną trzustką trzy D?
Proszę pamiętać, że to jest projekt, który był finansowany z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Teraz już od, od prawie trzech lat jest finansowany z własnych środków. Natomiast w projekcie brał udział po pierwsze Fundacja Badań i Rozwoju Nauki jako lider, którym jestem przedstawicielem, ale Warszawski Uniwersytet Medyczny, Instytut Nenckiego, Politechnika Warszawska, Uniwersyteckie Centrum Kliniczne, więc wiele ośrodków naukowych. W sumie przy projekcie bionicznej trzustki do tej pory pracowało ponad dwieście osób. Na chwilę obecną codziennie, jako swój, bym powiedział, codzienny chleb i codzienną pracę, około pięćdziesięciu osób zajmuje się i pracuje nad tym projektem.
To na zakończenie, ile to będzie kosztować w takim razie?
To jest bardzo dobre pytanie, na które ciężko jest tak jednoznacznie odpowiedzieć. Wiadomo, że nowe technologie nie są tanie. My wstępnie wyliczamy, że najprawdopodobniej koszt dla płatnik powinien płacić za taki zabieg, czy to będzie Narodowy Fundusz Zdrowia w Polsce, czy jakiś inny inny ubezpieczyciel w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii. Ten koszt powinien pewnie będzie w okolicach stu, stu kilkudziesięciu tysięcy euro. Natomiast jak liczyliśmy, zysk z takiej inwestycji dla społeczeństwa, dla państwa zwróci się mniej więcej po pięciu, ośmiu latach, dlatego że ci pacjenci nie będą wymagali podawania insuliny, nie będą wymagali tak ciężkich, częstych pomiarów glikemii, nie będą, będą mogli wrócić do normalnej pracy. Duża część, mówi, proszę pamiętać, że my nie mówimy o zwykłych pacjentach z cukrzycą, tylko o pacjentach z ciężkimi powikłaniami. To są ludzie, którzy bardzo często nie mogą podjąć pracy ze względu właśnie na swoje ograniczenia i na ciężki przebieg choroby. Dzięki takiemu rozwiązaniu oni będą mogli wrócić do społeczeństwa i wrócić do normalnego funkcjonowania.
Zasiał pan nie jedno, nie dwa, prawdopodobnie dwadzieścia tysięcy ziarenek nadziei, także będziemy śledzić, przyglądać się temu projektowi, trzymać kciuki, no i sprawdzać, mając nadzieję, że wkrótce spotkamy się i, i będziemy mogli odtrąbić sukces.